Polska tożsamość i bezkompromisowość w głoszeniu związanych z nią wartości jest wstępem do rozmowy o wielkości i formacie. Wyjątkowy wykład i pokaz globalnej dyplomacji zafundował światu prezydent Karol Nawrocki podczas uroczystości oficjalnego nagradzania laureatów dziewiętnastego Międzynarodowego Konkursu imienia Fryderyka Chopina. Prezydent w sposób wyjątkowo elegancki podziękował pianistom
Którzy dali nam, drodzy Państwo, tak wiele radości, emocji i satysfakcji.
i organizatorom najważniejszego konkursu pianistycznego na świecie.
To naprawdę, szanowni Państwo, praca setek ludzi przez wiele lat
Dziękując międzynarodowej publiczności, która w odległych zakątkach globu słucha polskiej muzyki,
grają właśnie dla Państwa.
przypomniał, jaki jest wkład Chopina w budowanie polskiej tożsamości narodowej. Trafnie opisał, kim był i jest Chopin, pomimo upływu stu siedemdziesięciu sześciu lat i pięciu dni od jego śmierci.
Dyplomatą kulturalnym, który przecież Polskę niósł w swoim sercu także na emigracji.
Karol Nawrocki nie omieszkał dyplomatycznie przypomnieć Tuskowi, jego ministrowi spraw zagranicznych Sikorskiemu i każdemu z nas, dlaczego rachunek krzywd musi być elementem polskiej polityki historycznej i narodowej godności. Bo konkurs chopinowski ma blisko sto lat, gra bez ustanku z jedną przerwą.
Z jednym wyłączeniem w czasie drugiej wojny światowej, kiedy Niemcy, okupanci zakazali grać Fryderyka Chopina i trzymali się tego bardzo rygorystycznie.
Karol Nawrocki wspomniał również wielkiego Cypriana Kamila Norwida, przyjaciela Chopina, który o poecie fortepianu mówił:
Polak sercem, ale talentem świata obywatel.
popełniając poemat Fortepian Chopina, w którym przypomniał, jakim zagrożeniem dla wrogów jest siła polskiej kultury. Wojska rosyjskie w powstaniu styczniowym, plądrując pałac Zamojskich, zniszczyły fortepian mistrza, a zdanie ideał sięgnął bruku weszło do potocznego języka, symbolizując jednocześnie siłę wielkich tożsamościowych dzieł, które są niewygodne dla prymitywnych oprawców. Stąd decyzja Mościckiego, by pierwszy konkurs chopinowski z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku objąć patronatem i przytulić do Pałacu Prezydenckiego na stałe.
Odradzająca się po ponad stu dwudziestu latach niewoli Rzeczpospolita bardzo potrzebowała Fryderyka Chopina.
Na Karola Nawrockiego i jego małżonkę, którzy reprezentowali Polaków przed obiektywami świata, patrzyli ci, którzy nie mogą zrozumieć, jak z jednej strony można spędzić dzień z młodzieżą na kebabie, a kilka dni później mówić wzniośle o prawdach najważniejszych. Wczorajsze niespełna sześciominutowe wystąpienie Karola Nawrockiego było ostateczną odpowiedzią dla najbardziej zacietrzewionych, dlaczego Karol Nawrocki wygrał z Trzaskowskim.
Jest łącznikiem, rozumie gdzie jest, z kim i w jakich okolicznościach.
Karol Nawrocki zawsze był autentyczny, zawsze był sobą, nikogo nie udawał. Mówił wprost o swoich poglądach, mówił wprost, jaki rodzaj prezydentury będzie chciał realizować w momencie, kiedy wygra wybory prezydenckie.
Pomimo skandalicznych ataków na rodzinę prezydenta Karola Nawrockiego, pomimo kuriozalnych prób ośmieszenia wizerunku pierwszej damy, wczorajszy wieczór zgasił uśmiech hejterów z Onetu.
Te hejterki i ta jedna główna stylistka, która zajmuje się hejtowaniem każdej stylizacji pierwszej damy Marty Nawrockiej, mogłyby jednak wrzucić na luz, dać się na spokój, bo w mojej ocenie do tej stylizacji wieczornej naprawdę nie można się przyczepić. Klasa sama w sobie.
Dyplomatyczne przygotowanie prezydenckiej pary pod względem wizerunku ocenia ekspert do spraw protokołu doktor Irena Kamińska-Radomska, dla której, gdy przysłuchiwała się koncertującym laureatom i przypatrywała oficjalom, wszystko było jasne. O Nawrockim jego małżonce mówiła wprost.
Generalnie wyglądał świetnie. No, gdybyśmy porównywali naszą parę, parę prezydencką z parą prezydencką miasta, czyli z parą Trzaskowskich, no to tutaj państwo Trzaskowscy byli ubrani w strój nieformalny, czyli w strój wizytowy, czyli o szczebel niżej.
Zawsze akuratny Rafał Trzaskowski w stroju o szczebel niżej zaliczył też wpadkę, o której rozpisuje się portal Blask Online.
Ciemny garnitur, biała koszula, stonowany krawat i zielone skarpetki. Trudno powiedzieć, czy była to świadoma decyzja, czy zwyczajna nieuwaga. Kiedy wśród zaproszonych gości siedzą ambasadorzy, ministrowie i znani artyści, zielone skarpetki do czarnego garnituru wyglądają mniej jak odważny akcent, a bardziej jak błąd garderobianego.
Kolejny konkurs za pięć lat. Bez wątpienia Rafał Trzaskowski ma o czym myśleć, kształtując wizerunek Warszawy i dobierając skarpetki przy okazji innych wyjątkowych wydarzeń. Mają o czym myśleć organizatorzy dwudziestego jubileuszowego konkursu chopinowskiego. Polskie barwy narodowe to duma w międzynarodowym formacie, a tych zabrakło w wystroju konkursowej sceny. Brak pierwszego zagranicznego przewodniczącego jury w historii na uroczystym koncercie laureatów podczas wręczania nagród to również element do przemyśleń.
Tak wiele jeszcze przed nami w opowieści o Fryderyku Chopinie. Niech żyje ten wielki wirtuoz, niech żyje Polska.
Michał Solarz, Republika.